Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj zrobię ciasto ze śliwkami. Jedno z moich ulubionych ciast. Najpierw sobie zrobimy ciasto. Ja tutaj mam 3 szklanki mąki, u mnie tortowa. Dołożymy sobie kostkę zimnego masła. Wcześniej można sobie pokroić nożem, będzie się nam łatwiej to później łączyło. 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Najpierw teraz sobie to wstępnie wyrobimy. Taka kruszonka ma powstać. Wtedy nam będzie łatwiej wyrobić ciasto. O, wystarczy. I teraz do tego wszystkiego dajemy 3/4 szklanki cukru, 5 żółtek, zimne żółtka, masło prosto z lodówki, żółtka tak samo i zimna śmietana. 2 łyżki kwaśnej śmietany, 18 u mnie. I wyrabiamy ciasto. Ciasto wyrobione. I teraz kawałeczek ciasta, tak gdzieś mniej więcej 1/4 tego ciasta. Taka malutka kuleczka, bo to potem sobie na tarełku zetrzemy na samą górę. I teraz ciasto wkładamy do woreczków i dajemy. Można dać do zamrażarki, wtedy będzie zdecydowanie szybciej. Gdzieś tak na pół godzinki i będziemy za chwileczkę działać dalej. Ciasto się chłodzi. Możemy w międzyczasie zająć się śliwkami. Śliwki wymyte musimy wypestkować i po prostu przeciąć na pół, żeby były dwie połóweczki. W ten sposób. Śliwki wypestkowane. Mam ich tutaj około kilograma. Ciasto wyjęłam z zamrażarki. Będziemy wykładać dno foremki. Oczywiście papier do pieczenia. Foremka ma rozmiar 24 na 36. Ciasto jest dosyć mięciutkie, proszę zobaczyć. Ono tylko było pół godzinki. Tą jedną część jeszcze zostawiłam. Ciasto wyłożone. Ja sobie spięłam właśnie spinaczami, bo wtedy łatwiej jest wykładać, bo się nie przesuwa papier. I teraz nakłuwamy widelcem i będziemy podpiekać 20 minut w 180 stopniach. Ciasto się piecze, więc możemy zająć się ubijaniem pianki, bo tam zostało jeszcze 5 minut, no to prawie tak będzie. 5 białek, szczyptę soli, Ubijamy. I teraz do prawie że ubitych białek dodamy sobie jeden cukier wanilinowy i będziemy dodawać stopniowo 3/4 szklanki cukru, szklanka o pojemności 250. No i ubijamy dalej. Białka ubite, proszę zobaczyć, jakie gęste. Cukier się rozpuścił. Teraz do tego dodamy sobie tak. Jeden cały budyń, 35 gramów ma mój. On już jest bez cukru. I dodamy sobie jedną łyżkę mąki ziemniaczanej. I pianka gotowa. Proszę zobaczyć. Taka pianka fajna, gęsta. Wyszła. Pieca nie wyłączamy, bo za chwileczkę będziemy ciasto wkładać. Ono się ma tylko tak podpiec. Też Państwu tak proponuję robić, bo wtedy jest fajnie dopieczone ciasto. I teraz na gorące ciasto wykładamy śliwki skórką do dołu, jedna obok drugiej. Układamy gęściutko, ile wejdzie. Im więcej, tym lepiej. No, czyli kilogram miałam śliwek, zostały 3 połóweczki. Także trzeba liczyć kilogram na tą formę, którą ja mam. I teraz na te śliweczki ja sobie tak robię. Już pokazuję. Do małej miseczki dam sobie jedną łyżkę mąki ziemniaczanej i dam pół łyżki dużej cynamonu, bo cynamon świetnie pasuje do śliwek, tak podkręci smak. No i teraz to sobie wszystko razem przesiejemy. Wymieszamy to wszystko razem. I teraz to wszystko delikatnie na siteczko, żeby nam nie wleciało naraz na dół. O, leciutko tak. I teraz jedziemy sobie pomalutku, o coś takiego, po całości. Tak, żeby były śliweczki fajnie pokryte. Polecam Państwu bardzo gorąco zrobić sobie takie ciasto takim sposobem, jak ja teraz pokazuję, bo naprawdę wychodzi rewelacyjne ciasto. Proszę mi wierzyć. Ja uwielbiam to ciasto. I teraz na te śliwki. Odkryłam sobie, kochani, ostatnio, że jak się posypie takie śliweczki właśnie orzechami włoskimi, ja mam dokładnie tutaj 80 gramów. Tak posiekałam sobie nożem. Posypujemy teraz obficie tymi orzechami.
I orzechy bardzo fajnie też pasują do tego ciasta. Chyba że ktoś nie lubi orzechów, no to wiadomo, nie musi dodawać, tak? I teraz na to wszystko wykładamy piankę. Ja proponuję takimi małymi porcyjkami sobie dawać, bo wtedy nam będzie łatwiej to fajnie rozprowadzić po cieście. Sezon śliwkowy w pełni, także kochani, proszę próbować sobie zrobić, bo przepis jest bardzo prosty, naprawdę. Tu nie ma nic skomplikowanego, każdy sobie poradzi. I teraz to rozprowadzamy po całości. Nie musi być jakoś równo. Ja Państwu zaraz pokażę, jak ja to robię. To ciasto akurat nie robię tak bardzo równo. To znaczy chodzi mi o tą piankę, że nie robię jej bardzo na gładko, tylko najpierw sobie rozkładam po całości, żeby przykryć całe te śliweczki. Trzeba sobie tam ewentualnie docisnąć jeszcze łyżką, żeby tam nie było jakichś, że tak powiem, prześwitów między śliwkami a właśnie tą pianką. Pianka ma być do samych śliwek. Czyli trzeba sobie łyżką docisnąć. No i teraz, kochani, albo zostawiamy to tak, jak jest teraz, albo ewentualnie możemy sobie zrobić takie coś. Wtedy będą takie nierówności. Fajnie to będzie wyglądać, bo za chwileczkę będziemy ścierać to ciasto, które mam jeszcze w zamrażarce. Ono cały czas tam jest. O, coś takiego robimy. Fajnie to będzie wyglądać przede wszystkim. O, ja teraz lecę po ciasto. Ciasto fajnie się podmroziło. Proszę zobaczyć, jak fajnie. I teraz na tych grubych oczkach ścieramy na górę. Wyrównujemy, jakby tam gdzieś było więcej, gdzieś w jakichś miejscach. Leciutko tak. I wkładamy do piekarnika. Gdzieś tak na 30-35 minut trzeba obserwować. Jak tylko góra się ładnie zezłoci, to znak, że już ciasto jest gotowe, bo dół był podpieczony. Ciasto upieczone. Piekło mi się 30 minut. Teraz musimy go ostudzić.
Ciasto zimne. Odkroimy. Ciasto bardzo fajne, kruchutkie. O, proszę zobaczyć, tak się prezentuje. Kochani, tak prezentuje się ciasto ze śliwkami, z pyszną pianką, z delikatną nutą cynamonową. Polecam Państwu bardzo gorąco wypróbować sobie ten przepis, bo naprawdę ciasto wychodzi wyśmienicie pyszne. Dziękuję Państwu za dzisiaj. Zapraszam serdecznie na kolejne odcinki. Pozdrawiam.